Meghan Markle, 38 l. I Harry, 35 l. Kończą swoją karierę jako księżna i książę Sussex. Okazuje się, że zamknięcie tego etapu życia było wyjątkowo trudne dla Meghan. Z końcem marca księżna i książę Sussex oficjalnie opuszczą szeregi rodziny królewskiej. Harry i Meghan sami podjęli taką decyzję, wbrew woli królowej, która finalnie i tak musiała zaakceptować decyzję wnuka. Mimo odzyskanej wolności i radości, że udało się tego dokonać, Meghan towarzyszą skrajne emocje. Podczas ostatniej wizyty w Wielkiej Brytanii Markle postanowiła pożegnać się z pracownikami pałacu i jak donosi Telegraf, Meghan nie mogła ukryć łez podczas podziękowań. Smutek był wyczuwalny. Smutne było to, że do tego wszystkiego doszło i się nie udało. W mniej niż 2 lata po bajkowym ślubie, gdy do brytyjskiej rodziny królewskiej dołączyła pierwsza kolorowa osoba. Ironią było też to, że jej ostatnim zadaniem było celebrowanie różnorodności, wyjątkowości i siły z nich płynących, wspomina dziennikarka gazety. Teraz jednak Harry i Meghan chcą skupić się na rodzinie i najważniejszy jest dla nich Archie. Może to już nie ten sam zasięg co wcześniej, ale ich priorytety zostają dokładnie takie same. Chcą dbać o swoją rodzinę, a w szczególności Archiego, bo to dla nich największa wartość, twierdzi źródło.